Witam was serdecznie. Dobrze, idźmy znowu do niej. Do Ewy Lopez.
Witaj z powrotem.
Ym, I my... Ja chcę wszystkie komend sprzedać. To, to... To ja nic nie potrzebuję. Nara. Dopiero jak będą jakieś mody, to ja to... Um, będę... Um, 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 rozbijać. Okej. Nara. Mhm. Trafienie z broni nakłada na przeciwnika podpalanie. Nie dla mnie.
Dzięki za sprawiedliwość, za śmierć biednego Kanadczyka.
Okej. To my teraz śmigamy tu i zrobimy tą misję poboczną, a potem pójdziemy też trochę już dalej. E, nie. Tu. Okej. To jest tu. O, proszę, nawet dwie misje tu są. Porozmawiamy z tobą pierw.
Alterd! Spóźniłeś się! Och.
Co tu się stało?
Hmm.
A na co to kurwa wygląda?
<laughs>
Okaleczyli nas! Mieliśmy ich w szachu, ale... Oni mieli kapitana.
Gdzie on jest?
W bunkrze na wzgórzu. Chciałabym móc spojrzeć mu w oczy, kiedy każesz mu zapłacić za to, co zrobił.
Szkoda.
Chyba wpadnę z wizytą. Po znajomości.
Alterdzie! Niech kapitan dostanie to, na co zasługuje.
Tu, ta? Okej.
Czas się rozliczyć z kapitanem.
Okay. Um, a my mamy inne zadanie w ogóle.
Mam nadzieję, że nie pamięta.
Zemsta, tak? Tak.
Okej, no to idziemy. No. Okej. Ten snajper tam na górze mnie denerwuje. Ale mnie dorwał. No. Chodź do góry. Chodź. Proszę.
Pamiętam ten głos.
No. Dobrze. Naprawdę? Tu. Mamy cię. Mam cię. Mam cię. A w ogóle muszę tą snajperkę wymienić też. Ach! Ach. Mamy.
Hmm. No. A, mam cię. Dobrze. Ulala. Mhm. Okej, mamy klucz. Żelazo. I skrzyneczka. Um, ciebie bym dał. Ja nie potrzebuję ten mod sam. Nie? Czy coś sobie widziałem.
Myślałem, że powrót będzie trudniejszy. Kapitan pewnie gdzieś się tu ukrywa.
Myślisz, że możesz ze mną walczyć? Daj z siebie wszystko!
Nie bój się. Wow. Nie! Co jest? Dlaczego nie mogę? Ulala.
To w... nie ten przycisk. Wow. No i dupa. Aaaa. Bullshit się znowu zaczyna. A pamiętam to tutaj doskonale, tylko jakoś... Mm. Dobra, kapitan jest. No. Wow. Czasami naciskam przycisk, a kurde nie dostaję po prostu ten. A, a nie przyjmie, nie? Gdzie on kurde jest? Ale dobrze, mam. O, plugawe pociski.
Czekaj! Stój! Jesteś altertem! Możesz robić, co tylko zechcesz! Więc czemu do cholery walczysz dla tych, dla tych jebanych faszystów?
Hmm.
My tu walczymy o nasze pieprzone życia!
Czy ty wiesz, co oni nam zrobili?
Wiem, co ty zrobiłeś mnie.
Mhm.
Nie! Nie! Nie!
Załatwione.
Outriderzy zawsze spłacają długi. Pewnie będzie chciała zobaczyć głowę na własne oczy.
Okej. Tutaj też podniesiemy. Podnieśliśmy, jest git. Tutaj jeszcze coś jest.
Jeśli ktoś na tej planecie zasługiwał na śmierć, to ten sadysta.
Dobra, i my wracamy tu. Mhm. He.
Zapłacił.
Ale za mało.
Nic ci nie będzie? Potrzebujesz medyka czy czegoś?
Pogrzało cię? Medycy zabiliby mnie szybciej niż ten szrapnel. Nie przejmuj się mną. To nie jest moja ostatnia walka.
W porządku.
Hej! To był dobry uczynek.
Okej, co my weźmiemy? Po pierwsze, też gdybym chciał to potem sobie rozbić. Pierwszy strzał po każdym przeładowaniu zwiększonym przebicie pancerza. Przyciski przebijają na wylot. Kurde, czekaj, to jest karabin powtarzalny. dwieście osiem. Wiem, że na wylot przeciwników, którzy mają mniej niż pięćdziesiąt i kosztuje w trzech innych wrogów w zasięgu pięciu metrów. Oko. Weźmy to sobie.
Tak, naprawdę nieźle. Może ciele zaznają większego spokoju.
Okej. Tu. Ciebie damy. Tu. Pistolet maszynowy. Wiem, ale mam tutaj zamrażające pociski. Nie, nie, nie. Tak, ciebie.
Nie przypominasz mi żadnego z których znam, ani też żadnego z Outriderów, o których słyszałam.
Nie. Okej, tutaj w ogóle też jeszcze coś jest.
Hmm, hmm, hmm. Aha, w ogóle to też mamy, okej, wyróżnienia. No spoko. Mm. Dobrze, klasy nie mam tutaj umiejętności. Wypełnię magazynek twojej aktywnej broni pociskami na swoim rozkładem, które nakładają na przeciwnika toksyczność. Wrogowie w o pobliżu celu również otrzymują ten sam. Nawet nie wiem, czy to nie jest lepsze niż to. Ja to wezmę sobie też. Tu. Plugawe pociski, ta bomba i kryowieżyczka. U. Dobrze. Hmm. Ulala. Headshot. Ale ma farta. No chodź, chodź, chodź. Są też poziom siódemką. O. Mam cię.
Jeszcze. Ja. Dobrze. I w dupsko dostał. Jeszcze żyje. Dyn, dyn. O, skrzyneczka. Znowu snajperki. Ja tylko snajperki dostaję. No cholera jasna. Tam też jeszcze z tyłu coś jest. A nie, to jest moja bomba. No. Nie! Wow. I nara. Kurde, nie ten przycisk. Dobrze.
Headshot. Dobrze, dobrze, to chodź, chodź, chodź. Nie. Aha. Myślałem, że jego własny, własny granat go zabije, ale spoko. Dobrze. Finał. Hm. Szybkość przeładowania też musi być potem powiększona, bo inaczej będzie lipa. Dawać mi to żelazo. Mam, mam, okej. Skrzyneczka. Ładnie. O i tutaj mam. No i super. Te misje są jeszcze łatwe. Ja pamiętam, później będzie uff. To nie będzie aż tak łatwo. A to już zrobiłem tam. To też już zrobiłem, ale tak i tak tutaj śmigamy. Dobra. O nie, już jest otwarte.
To wszystko oryginalne pamiątki i mam.
Wow.
Nie dotykaj.
Beastie Boys na winylu.
Hehe.
Nawet na ziemi trudno to zdobyć.
A skąd niby to wiesz?
To długa historia. Kolekcjonujesz?
Ktoś musi, nie? Wszyscy inni woleliby raczej zapomnieć.
Jakim cudem to się tu znalazło?
Hmm. Gdy opuściliśmy ziemię, mogliśmy wziąć ze sobą jedno pudełko rzeczy. Ale nikogo nie obchodzą te zabrane śmieci. Tylko mnie. To... To nasza historia. Co straciliśmy. Kim byliśmy. Moje małe Muzeum Ziemi. Bardzo chętnie przyjmę datki.
Hmm.
Ojej.
Ulala.
Wciąż ma atrament. Jak?
Hmm.
Jak mówiłem, to długa historia.
Dziękuję. Bez wspomnień z przeszłości przyszłość nic nie znaczy. Jeśli natrafisz na coś jeszcze ze starej ziemi, tu znajdzie się miejsce. Hmm. <laughs> Pamiętam je. Myśleliśmy, że dzięki nim zachowamy pewne rzeczy na całe wieki. Pokolenia mogłyby dzięki nim oglądać nasze filmy, opowieści, historię naszego życia. Teraz równie dobrze mogłyby nigdy nie istnieć.
Okej. I co weźmiemy teraz? Plugawę. Artyleria. A ty plugawy efekt umiejętności jest aktywny na jeden dodatkowy magazynek przed rozpoczęciem czasu odnowy. To jest nawet spoko, bo ja teraz używam tę plugawę. Więc wezmę ciebie. Dziękuję ślicznie. Um, Okej. Porządek. Musimy ogarnąć. Ciebie nie. Ciebie dam. O! Ciebie też dam. Okej, ciebie też. Przeładowanie broń wybuchu falę uderzeniową. Okej. Okay. Ciebie rozmontujemy. I zn- znane modyfikacje mamy. Tutaj... Nie, nie mamy jeszcze. Modyfikacje będą później odblokowane. Klasa dalej też nie.
O, większa kradzież broni to jest spoko. Skróca czas odnawiania. Zwiększa odporność. Gadżety, większe życia. Rozkaz zwiększa moc anomalii całej drużynie. Uhuhu, co tutaj mamy? Z, z kategorii zwiększa moc anomalii. Aktywność mięśnia z kategorii gadżety. Rozkład. O kurde. To chyba weźmiemy. Chyba pójdziemy w zarazę. Poziom wyróżnienia. No nic, będziemy tak po prostu sobie um, um, farmić. I na to byłoby chyba tutaj wszystko.
Daj mi coś dobrego.
A nie, nie wszystko.
Dzięki za sprawiedliwość, za śmierć biednego pana Changa.
Sprzedam resztę rzeczy. Bo moja broń, ja mam w ogóle już nie, nie mam już tą standardową, bo ja zmieniłem ją. O. Dobra. Okej. No to na tym też zakończymy ten odcinek. W następnym idziemy dalej misją główną. To trzymajcie się i do zobaczenia.